O, coś kurna waleczniej troszeczkę idzie. To jest fajna płoteczka.
Siema, lecimy na rybki. Dzisiaj rzeczka i spławik. Zobaczymy, co tam będzie piszczało, czy coś w ogóle będzie brało. Pogodę mamy taką mocno, mocno zimową. Jedziemy ostrożnie. Sławek za kierownicą. <laughs> Grzeczny. Piotr z tyłu czeka. <laughs> A ja sobie w zapiętych pasach grzecznie, bo jest zima, ślisko, trzeba uważać. I lecimy na rzekę. Ze spławikiem, może z jakimś gruntem, zobaczymy, co tam będzie grało. Spławik, ty co, grunt, spławik? Czy idziesz strokiem, będziesz też próbował?
Nie interesuj się.
<laughs> Dobra, nie interesuję się. Nie chcę zdradzić tajemnic. Ale idą mrozy i w niedzielę lecimy na lód. Zobaczymy, czy uda się, bo pada mocno śnieg i może być ciężko z tym lodem, przyrośnięciem. No ale mamy nadzieję, że w końcu będzie po dwóch latach lód. Dobra, jedziemy dalej. Oczywiście zapraszam do subskrypcji i mam nadzieję, że będą jakieś rybki. Hej!
I oto moja dzisiejsza miejscówka. Dzisiaj będę łapał tutaj. Będę starał się rzucać za te ziele i tam, gdzie jest takie spokojniejsze, powinna się zgrupować ryba, gdyż jest woda duża, ciągnie tutaj e, mocno. Ryba szuka takich ostoj, których będzie się grupować. Z spławikiem będę tam rzucał. Sprzęcik to już jak większość z Was zna. Megabytes Tactic, osiemdziesiąt gram wyrzutu, wędka trzy dziewięćdziesiąt. Dobra, powoli montujemy. Spławik najpierw spróbuję na takim gruncie. Gdzieś jest grunt metr dwadzieścia, coś koło tego. I zaczynamy. Bierzemy wpierw, trzeba wyciągnąć robaczki. Na pierwszy ogień pójdą czerwone robaczki. No, rozmiar dwójeczka. O tej porze roku staramy się łapać na jak najmniejsze robaki.
Ryba nie jest aż tak łakoma. Także o, takie maluszki. Będziemy próbować. Tu jest jeden taki maluszek, drugi maluszek. Założymy na początek dwie sztuki na haczyk. O, zobaczymy, co się będzie działo. Delikatnie przebijemy. A może nawet jeden by wystarczył, tak, no ale spróbujemy na, na dwa. Dobra. Na początek, tak jak mówiłem, taki grunt. Zobaczymy, czy coś będzie się tutaj działo, jaka tam jest głębokość. O! Dobra. Widzę, że grunt będzie chyba ok. Także nie będę tutaj za wiele kombinował. Zobaczymy, czy będą brania. Ha, pierwsza rybka. Taka drobniutka płoteczka.
Jest jakaś rybka. Co to będzie za rybka? O, coś kurna waleczniej troszeczkę idzie. To jest fajna płoteczka. Naprawdę fajna płoteczka. Taka. Dobra. No, robaczki. Taka już dosyć ciekawa płotka. Zmykaj.
No i powrót do domu, niestety ryby znowu nie chciały współpracować. Jak u Sławka?
Trzy okonki, ha! Jakie wielkie to aż hu, hu, hu.
A, Piotr?
Lipa, troszeczkę żywców.
Troszeczkę żywców. No u mnie dwie rybki. Jedna malutka płoteczka. No druga już fajniejsza płoteczka, była ładna w miarę. Gdyby takie brały, to by było fajnie. Ale ogólnie dzisiaj troszeczkę pozwiedzaliśmy, bo byliśmy na rzece. Ogólnie to była rzeka Krzna, ale byliśmy na Malówce. To na początku widzieliście, to tam Sławek złapał chyba okonka, tak?
Tam jednego.
Tam jednego, a później posunęliśmy mocno, mocno w górę rzeki. Wylądowaliśmy na miejskim odcinku rzeki. No i tutaj coś tam się podziało, ale ogólnie bez szału. Lecimy do domu, powoli szykować sprzęt na lód. Świdry trzeba ostrzyć, znaleźć wszystkie inne rzeczy, bo w tamtym roku nie było lodu i to wszędzie gdzieś jest wszędzie. Trzeba tylko poszukać teraz. Dobra, do zobaczenia już pewnie na lodzie. Hej!